Cristiano Ronaldo sztachnął się włosami kolegi, a dyrektor sportowy Bayernu Monachium w subtelny sposób skrytykował Roberta Lewandowskiego. Ja jestem Mateusz, a dziś powiemy jeszcze o tym, jak został wyrolowany Neymar. Krzysztof Piątek ma kolejnego rywala w walce o pierwszy skład. Eriksen o swoim niedoszłym transferze do Realu Madryt. Był to taki transfer pół na pół. Duńczyk chciał, a Real nie. Alexis Sanchez o nadchodzących spotkaniach z FC Barceloną. Poznaliśmy logo Mundialu w Katarze. Rekord wydanych pieniędzy podczas okienka transferowego. Wybuchowa mieszanka w PSG. Frankie de Jong o swoich pierwszych odczuciach w FC Barcelonie. Jerome Boateng oskarżony o pobicie, a na sam koniec na temat AS Romy, która rzuciła się na Premier League i sprowadziła, jak to mówią niektórzy, piłkarski szrot. Sobota, 7 września, godzina 9:00. Zapamiętajcie tą datę, bo właśnie wtedy wystartuje nasza grupa na Facebooku. A naprawdę warto będzie do niej dołączyć, bo wśród nowych członków rozlosujemy kilka nagród. Tak więc warto też subskrybować nasz kanał, aby niczego nie przeoczyć. Marek z kanału Obstawiamy Info podał typy na weekend i z 50 zł wygrał 624 zł. Dlatego też wszystkich pełnoletnich miłośników bukmacherki zapraszam na jego kanał. Znajdziecie tam średnio 4 filmy w tygodniu, wszystkie z typami i konkursami, w których do wygrania będą vouchery u polskich, co najważniejsze, legalnych bukmacherów i wiele innych nagród. Link do kanału macie w opisie tego filmu. Jak już na pewno wiecie, Neymar nie dołączy do FC Barcelony w tym okienku transferowym. Jednak ratunkiem dla Brazylijczyka mają być przepisy FIFA. Już za rok zakończy się tak zwany okres ochrony i zgodnie z jego przepisami Neymar będzie mógł odejść z PSG z opłaceniem należytego odszkodowania paryskiemu klubowi. I to nawet mimo tego, że w jego kontrakcie nie ma zapisanej klauzuli odstępnego. Jednak kwota nie będzie niska i być może nawet jego kupno w tym okienku transferowym bardziej by się opłacało, bowiem jeżeli FC Barcelona będzie chciała go kupić, a nie dogada się z PSG, to będą musieli Neymarowi dać kasę na odszkodowanie, czyli około 170 milionów euro. Tyle ponoć wycenili działacze FIFA. Neymar jest bardzo sfrustrowany takim obrotem spraw, że nie trafił ponownie na Camp Nou. Cały najbliższy rok będzie zmuszony grać na Parc des Princes. Ciekawie jednak, jak zachowają się działacze PSG i Thomas Tuchel. Neymar i tak dalej będzie dążył do transferu i czy w tym przypadku nie zostanie odsunięty od pierwszego składu. Ostatnio podczas treningu reprezentacji Portugalii wygłupiał się Cristiano Ronaldo. Widać, że panuje tam naprawdę bardzo dobra atmosfera. Chris podszedł do Renato Sancheza i powąchał jego włosy. A jak wiecie, Renato Sanchez ma naprawdę bardzo długie i bujne dredy. Zobaczcie sami.
Kolejna wygrana w lidze naprawdę cieszy, a jesteśmy coraz bliżej dołączenia do pierwszej ligi, więc jeżeli chcecie nam pomóc, zapraszamy Was do naszego klubu Landrynki albo do naszej akademii o nazwie Akademia Landrynki. A jeżeli nie macie jeszcze konta w grze, link do rejestracji macie w opisie tego filmu. Krzysztof Piątek będzie miał naprawdę ciężkie życie w AC Milanie, bowiem klub wypożyczył Ante Rebicia z Frankfurtu, a to oznacza dołączenie kolejnego konkurenta w walce o pierwszy skład. Szczególnie może to martwić w obliczu ostatniej naprawdę bardzo słabej formy Polaka. Nie trafił ani razu w okresie przygotowawczym i w lidze do tej pory również był nieskuteczny, ale był naprawdę bardzo blisko. Co więcej, Chorwat jest mistrzem świata i do Mediolanu nie trafił na jeden sezon, a na 2 lata. Są to też piłkarze o bardzo podobnej charakterystyce. Jednak co dla Piątka może być dobre, to Andre Silva opuścił AC Milan, który trafił na wypożyczenie do Frankfurtu, czyli nastała taka mała wymiana. Już za kilka dni odbędą się kolejne mecze reprezentacyjne. Razem z reprezentacją Danii na zgrupowaniu przybywa Christian Eriksen, piłkarz Tottenhamu. Kilka miesięcy temu, bodajże było to w czerwcu, powiedział on słowa, które zaszokowały kibiców Kogutów. Czuję się, że jestem na takim etapie mojej kariery, że chciałbym spróbować czegoś nowego. Nie stanie się nic złego, jeżeli zostanę, ponieważ darzę Tottenham naprawdę dużym szacunkiem, ale chciałbym spróbować czegoś nowego. Real Madryt to byłby krok naprzód, ale Real musi najpierw chwycić za telefon i zadzwonić do Tottenhamu, by powiedzieć im, że mnie chcą. Po tych słowach podobno miał rozmowę z dyrektorami klubu, ale ostatnio odniósł się do tych słów. Chciałbym móc decydować o wszystkim sam, jak to robisz w Football Managerze, ale niestety nie mogę tego zrobić. Nie uważam, że tamte słowa były złe, ale to jest futbol i nigdy nie wiesz, co się w nim wydarzy. Swoją część odgrywa wiele czynników. Robert Lewandowski kilka tygodni temu podczas okresu przygotowawczego powiedział, że jeżeli Bayern dalej chce się liczyć na arenie międzynarodowej, musi jak najszybciej przeprowadzić transfery. I działacze tego klubu naprawdę bardzo mocno wzięli sobie słowa Polaka do serca i tak sprowadzili Ivana Perisicza z Interu Mediolan, ale także Philippe Coutinho z FC Barcelony. Ostatnio o słowach wypowiedzianych przez Lewego zapytany został dyrektor sportowy Bayernu Brazzo. Lewy to lider naszego zespołu, nie musi jednak martwić się o moją pracę, pracę Rummenigge i Hoeneßa, a tym bardziej publicznie. To nie są jego obowiązki, myślę, że to zrozumiał. Rekord wydanych pieniędzy na transfery właśnie stał się faktem. 5 największych europejskich lig wydało tego lata łącznie 5,5 miliarda euro. Jest to rekord, ale tak naprawdę to nie wiadomo, jak długo się on utrzyma, bowiem poprzedni padł w tamtym roku. W letnim okienku transferowym w roku 2018 wydano 4,6 miliarda euro, czyli obecny rekord jest większy o przeszło 900 milionów euro. Najwięcej za jeden transfer wydało Atletico Madryt. Za João Felixa zapłacili bowiem 128 milionów euro. 120 milionów wydała FC Barcelona za Antoine'a Griezmanna, a Real Madryt na Edena Hazarda 100 milionów euro. A największy obrót był oczywiście w Premier League. Ponad 1,5 miliarda euro, potem La Liga ponad 1,3 miliarda euro, A na trzecim miejscu Serie A ponad 1,1 miliarda euro. Mauro Icardi wypożyczony do PSG. Na temat jego transferu było naprawdę wiele spekulacji. Miał zostać piłkarzem Realu Madryt, ale jego plany coś nie wypaliły, bowiem królewscy wybrali Lukę Jovicza. Ostatecznie został on wypożyczony do Paryża. Będą mogli wykupić go po zakończeniu rocznego wypożyczenia za kwotę około 70 milionów euro. Czego bym się jednak obawiał, to to, jak się wpasuje do nowej drużyny. W ataku pozostał Neymar, jest Edinson Cavani, a teraz dołożenie do tego Icardiego nie zwiastuje naprawdę nic dobrego. Są to zdecydowanie charakterystyczne postacie i ciekawie, jak będzie wyglądała sytuacja przy np. wykonywaniu rzutów karnych czy rzutów wolnych. Czy tutaj będzie panowała pełna zgoda, kto ma je wykonywać? Poznaliśmy oficjalne logo mundialu w Katarze. Jak możemy zauważyć, jest to coś w kształcie pucharu mundialowego, trochę liczby 8, a trochę tak znaku nieskończoności. Nie wiem jak do Was, ale do mnie on w ogóle nie przemawia, jest po prostu jakiś taki nijaki. Co prawda doczytałem się, że przedstawia on regionalną kulturę arabską, a także możemy znaleźć na nim fale, których zadaniem jest symbolizowanie piaskowych wydm. Do mundialu tak naprawdę zostało jeszcze trochę czasu, w końcu odbędzie się on w listopadzie i w grudniu w roku 2022. Naprawdę fajnie by było, gdyby zrobili jeszcze coś z tym logo, ale jak się domyślacie, jest już za późno. A Wam jak się podoba, dajcie znać w komentarzu. Jak wiecie, FC Barcelona w grupie Champions League zagra z Interem Mediolan. Do tego włoskiego klubu dołączył także Alexis Sanchez na zasadzie wypożyczenia z Manchester United. Jednak jeszcze kilka lat temu był on właśnie piłkarzem FC Barcelony. Odniósł się on do zbliżających starć z Dumą Katalonii. Mecz z Barceloną, granie tam to zawsze wyjątkowa sprawa. Dużo tam wygrywałem i mecz z nimi będzie ciężki, ale posiadamy drużynę zdolną do wygrywania, więc będziemy walczyć. Pragnę coś wygrać, ale zwyciężyć można tylko całą grupą. Jeżeli będziemy silni jako drużyna, możemy odnieść sukces. Zarówno ja, jak i cały zespół dołożymy wszelkich starań, aby dojść jak najdalej i zwyciężyć, dlatego tutaj jestem. Jak informuje fcbarca.com, Frankie de Jong, piłkarz oczywiście FC Barcelony, podczas gali piłkarskiej w Holandii odebrał nagrodę Johana Cruyffa. Przy okazji powiedział kilka ciekawych słów dziennikarzom. Czy mam powody do zmartwień na początku tego sezonu? Nie, jestem nowym zawodnikiem FC Barcelony i znalazłem się w wyjściowym składzie we wszystkich trzech ligowych spotkaniach. Uważam jednak, że mogę grać lepiej niż do tej pory na starcie La Ligi. No i oczywiście, jeżeli jesteście zainteresowani całym wywiadem, wpadajcie na fcbarca.com, link macie w opisie tego filmu. Jerome Boateng ma niemałe problemy. Jego była partnerka oskarżyła go o pobicie. Ostatnio nie przeżywa on dobrego czasu. Stracił miejsce w obronie Bayernu, Niko Kovac na niego nie stawia, a teraz został oskarżony o pobicie. Sprawa tego dotycząca toczy się już około pół roku. Jednak teraz kobieta dodała, że miało to miejsce nie raz, a dwa razy. Sprawa została przekazana do rejonowego sądu w Monachium, ale policja nie postawiła mu jak na razie żadnych zarzutów. Być może to się zmieni, jeżeli znajdą się w ogóle jakieś dowody potwierdzające jego winę.
AS Roma poczyniła wzmocnienia na zbliżający się sezon. Nikola Kalinic, jak i Henrik Mkhitaryan trafili do stolicy Włoch. Jeden jak i drugi jak na razie podpisali tylko umowę rocznego wypożyczenia. Co prawda najlepsze lata swojej gry mają już na pewno za sobą, ale dalej będą w stanie poprawić jakość na boisku. Mkhitaryan trafił tutaj z Arsenalu, ale wcześniej występował w Manchesterze United. A to właśnie z Old Trafford działacze AS Romy ściągnęli również jedynego piłkarza, chodzi oczywiście o Chrisa Smallinga. On również został wypożyczony, ale tutaj pojawia się jedno pytanie: dla kogo jego transfer będzie wzmocnieniem? Na dziś to już koniec. Wielkie dzięki za oglądanie tego filmu. Zachęcam do jego ocenienia oraz subskrybowania naszego kanału. Będzie mi naprawdę bardzo miło. Jeszcze raz dzięki za oglądanie. Do usłyszenia.